Witajcie. Właśnie skończyłem tą swoją wielką konstrukcję. Widać ją za mną. Słoneczko świeci. Oczywiście cały projekt, wszystko zawsze mam w głowie. Rzadko kiedy coś tam sobie szkicuję na kartce. Natomiast wszystko mam po prostu w głowie. Jest to mój projekt własny, autorski. Na pewno nie jedna osoba coś takiego robiła. W każdym bądź razie pokażę Wam, jak to wygląda. Słuchajcie, to jest po prostu kolos, ta konstrukcja. Kamera tego pewnie nie oddaje, ale mniej więcej widzicie, jak to wygląda, jak to jest zrobione. Siłowniki są już podłączone. Wszystko jest pospawane na zicher. Zajęło mi to 3 dni. Są tutaj trzy siłowniki elektryczne. Proszę bardzo, jest tu podłączony taki mały akumulatorek, bo musiałem to sprawdzić. Wszystkie są zsynchronizowane. Teraz ta cała płaszczyzna jest ustawiona pod zimę, na zimę. Natomiast zobaczycie, jak to funkcjonuje, jak to działa, jak to się odchyla. Włączę po prostu i zobaczycie to, jak to gładziutko idzie bez żadnego problemu. Ale naprawdę mówię Wam, że to robi duże wrażenie. Duże wrażenie, to jest 30 paneli. Także sami widzicie w stosunku do mojego wzrostu, jak to wygląda. Zaraz włączę, podłączę do akumulatora. To jest tak zrobione tylko na chwilę, żeby zobaczyć, jak to w sumie działa. Jest włączone. To bardzo powoli idzie, bo jest 12 V. Natomiast w instalacji mam 24. Puszczę kabel.
z prądem stałym o napięciu 24 V i to będzie dwa razy szybciej się podnosić i dwa razy szybciej będzie opuszczać, także mniej więcej to wygląda w ten sposób. Powierzchnia tego <laughs> robi wrażenie i to duże, naprawdę. Musielibyście po prostu zobaczyć, jak to wygląda na własne oczy. Ale dokładnie chyba widać, jak one się odchylają. Idą powolutku, powolutku, ale idą. I to jest w zasadzie ustawienie na lato. Może już nawet za duży jest ten kąt na lato, środek lata. Ale w momencie, kiedy w ogóle nie ma słońca i są same chmury, to najwięcej odbieramy tej energii, gdy panele są bezpośrednio skierowane do góry, czyli bezpośrednio w stronę nieba. A tak właśnie zaraz to będzie. Właśnie tak zaraz będą ustawione. Podejdę, wyłączę. Oczywiście będzie tutaj słup po tej stronie, stał za panelami. Od tego słupa będzie pociągnięty kabel w tamtą stronę do magazynu energii i do całej tej mojej siłowni. No i słuchajcie, wygląda to w ten sposób. Powiem Wam szczerze, że jak na sznurek, miarkę wyszło to naprawdę dobrze. Ja się nie chcę chwalić, ale wyszło to rzeczywiście dobrze. Ok. Jeszcze jest taki zapas tutaj tych siłowników. One jeszcze idą. Tak, jeszcze idą, idą. No bardzo powoli to idzie, ale ok. Teraz tak, zmieniamy bieguny i puszczamy to w drugą stronę. No i idzie sobie to w drugą stronę. Elegancko. Jak dojdzie do takiej końcowej pozycji, to po prostu wyłączę.
Także zobaczymy, jaka będzie wydajność tych paneli. To jest około 7,5 kW w piku, bo są to starego typu te panele. Zresztą tam je widzicie, wszędzie je rozmieściłem. Tam gdzie się tylko dało, ale już więcej takiego błędu nie będę robił, wstawiając panele gdziekolwiek na dach. Jest to później problematyczne, ponieważ nie można tego odśnieżyć. Przy jakiejkolwiek awarii trzeba tam wejść i tą awarię usunąć. Więc lepiej jak są po prostu tutaj na ziemi. Wtedy dostęp jest idealny. Także
Ooh, got me so in love with the summer.
no powiem Wam szczerze, że <laughs> jestem zadowolony z tego, co zrobiłem, bo tempo jest naprawdę dla mnie rewelacyjne. 3 dni spawania, 3 dni cięcia, nie licząc słupów, bo słupy były wbetonowane już wcześniej, ale jak na 3 dni, nawet nie całe, bo to nie były całe te 3 dni, nie robiłem od rana do wieczora, to jest naprawdę super. Widok z tej strony jeszcze tutaj od łąki. Słoneczko zachodzi. Jeszcze będzie puszczać tutaj swoje promienie. Tamte oczywiście tutaj te krzaki, te drzewo będzie usunięte. No ale myślę, że to wystarczy jak najbardziej. Także dzięki za uwagę. Zapraszam do dalszej relacji z budowy fotowoltaiki, z powiększania tej fotowoltaiki, z budowy akumulatorów. Oczywiście to troszeczkę potrwa. Muszę tutaj poprzekręcać wszystkie panele, podłączyć je, puścić przewody tam. To będzie 6 przewodów, 10 kwadrat. Myślę, że dziesiątki wystarczą. To nie jest aż tak duża odległość. Także na razie dzięki.